Siemano, siemano widzowie. Dzisiaj będziemy oczywiście, wiecie co robić. Będziemy próbować robić nowy update. Łatko, poczekajcie, bo mi się sub nie chce pokazać. <laughs> Mi się nie chce pokazać ten, jak to jest, jakoś tak suba, jakoś tak to się mówi. Poczekajcie, o jest, dobra, mam. Mam, jest. Nie no, to się zepsuło, te kurde. Coś się zepsuło. Strasznie. Kurde, a ja chcę wam suba pokazać. Dobra, damy, żeby jeszcze na nowo, przepraszam. Przepraszam, nie przynudzam, daję wam cięcie. Dobra. Jest. Zostawcie, tak jak widzicie na ekranie, suba z dzwonkiem. A ja już przechodzę do testowania. Już sobie tutaj propsy postawiłem, bo za pierwszym razem mi się nie chciało nagrać. Ale już wszystko jest. Słuchajcie. Próbujemy. Czy da się jeździć? Da się. Nie będzie to teraz dzisiaj taki sam test update'u, bo za chwilę wejdziemy też na publiczny serwer, a nawet nie za chwilę, tylko ja już chcę wejść. Więc tak. Słuchajcie, jest do was pytanko, czy wy będziecie chcieli coś nowego? Napiszcie w komentarzach, albo dajcie łapkę w górę. Dajcie łapkę w górę, będzie lepiej. Co ja miałem zrobić? <clears throat> I sprawdźmy w ogóle Sebastiana Serniczka. Sprawdzamy teraz. Sebastian, zrób mi serniczek. Wy musicie sobie samemu dać, bo mi dadzą ten, bo mi dadzą bana za to, że ja puszczam ten i zostanę za prawa autorskie. Gdzie jest Sebastian Serniczek? Ja będę szukać cały czas Sebastiana, zrób mi serniczek. Niebezpieczna strefa. Co to jest? Można grać na pianinie? Fajne. Co jest? Chcę wyjść. Dajcie wyjść. Dobra, sprawdźmy. Co tu jeszcze jest? Super huśtawka, na pewno bym się na takiej pobujał. Ale muza. Musicie sami potestować, mówię wam, przepraszam. Ale ja nie mogę tutaj. Co tutaj się dzieje?
Chwila, bo ja muszę... A. Jakie fajne, że można kota ten pogłaskać. Widzicie to? To jest Sebastian Serniczek. Aaaa. Trzeba na niego nacisnąć? Tak, dobra.
Leć Sebastian.
Leć Sebastian. Serniczek. Serniczek. I Alois. Pyszny serniczek. Pyszny serniczek. Herbatka. Sebastian, zrób mi serniczek. Ja to znam na pamięć. Sebastian, zrób mi serniczek. A w ogóle ja miałem testować update, a nie testuję. Nie, update musicie akurat sami przetestować. Ja wam nie mogę testować. Widzu, dzięki za oglądanie. Przepraszam, że taki krótki, 5 minut niecałe. Po prostu chciałem wam pokazać trend. Dzięki i bye.